Niedziela 19 kwietnia, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Tradycyjnie rozpoczynamy od akcji KGHM-u, które w tym tygodniu zostawiły ślad w postaci Doji. Doji tutaj na strefie oporu, mniej więcej w zasięgu tego czerwonego tutaj overbalansu, czyli mniej więcej równość korekt tutaj i z tym poziomem. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Patrząc na wykres dzienny, no mamy też wyraźne ABC, korekta i teraz impuls wykończony, objęcie bessy. To objęcie bessy również geometrycznie ostatni swing spadkowy od tej największej korekty, jeżeli zmierzymy, to pierwsze dojście do 38, teraz dojście do 88,6 i objęcie, więc no, czekamy oczywiście za potwierdzeniem i wybiciem też równocześnie tego, nazwijmy, zakresu overbalansu w tym tutaj wzroście. Natomiast jeżeli zostanie to zanegowane, bo nie można powiedzieć, że nie, no trudno jest wyczuć, no to w tym momencie będziemy mieli coś, co daje podstawy do tego, aby sądzić, że będzie jakiś utworzony impuls wzrostowy, no po którym i tak powinna przyjść jakaś korekta, nazwijmy to głębsza korekta. Tym niemniej jednak na razie powiedziałbym w dobrym miejscu, ponieważ tutaj jeżeli weźmiemy jeszcze strefę, widzimy strefę oporu, tak, silną strefę oporu, no to na tej strefie oporu powstaje objęcie bessy po utworzeniu ABC, do tego geometria, co tu więcej dodać? Nic. PKN Orlen. Spójrzmy na ten wykres od strony długiego terminu, czyli od 2009 roku. Zobaczmy. Zwróciłbym uwagę, po tym całym wzroście pierwszy spadek był do poziomu, tam przekroczył 38, nie doszedł do 50. W związku z tym bardzo przyciągającym momentem korekty całego tego wzrostu jest poziom 88,6. Jak widzimy, ten poziom wypada na idealnie, na bardzo silnej strefie. I na to chciałbym zwrócić uwagę na początek. Teraz jeżeli weźmiemy po tym spadku, mieliśmy korektę ABC, następnie falę pierwszą, drugą, w tej chwili tutaj jakaś trzecia albo układ też A, B, takie pędzące i C. Nieważne, znaleźliśmy się tutaj na wysokości overbalansu, na strefie wyraźnej, bo to możemy przyciągnąć, tu widzimy, tak, możemy tutaj zrobię, o co chodzi. Strefa jest dość wyraźna, Na tej strefie mamy teraz tygodniowe objęcie bessy. Tutaj jeszcze do tego ten cień. Także no, jest to ryzyko i tak należy traktować na tę chwilę, że no, wykonana została korekta, po której możemy spodziewać się spadku na nowe dołki. Jeżeli teraz spojrzymy na sytuację z PKN-u na wykresie dziennym, to oczywiście teraz mamy zejście tutaj do zakresu overbalansu. Piątek był sesją na nieco wyższym poziomie zakończoną. No i czekamy, no bo jeżeli teraz rynek faktycznie pójdzie wyżej, zaneguje, no to będziemy mieli jakiś impuls i wtedy sytuacja może wyglądać inaczej, czyli dojście teraz tutaj by było wtedy do okolic około 70 zł, a potem co najmniej i tak według mnie głęboka korekta znosząca minimum 61,8% tego wzrostu. Ale czy tak będzie? No zwróćmy uwagę na fakt, że jesteśmy w wyraźnym trendzie spadkowym, tak, na wykresie dziennym może już możemy mówić tutaj o jakiejś teraz próbie wygenerowania tendencji wzrostowej, <clears throat> aczkolwiek ta dopiero mogłaby być tak naprawdę, jeżeli by był wybity ten szczyt. Ale zwróćmy uwagę jeszcze na jeden element. Obrót, największy obrót. Czy tutaj gdzieś były te obroty? Tutaj nie kupowali, to tu kupili, tak? Tu kupili 50% wyżej. Po 40 zł nie, a po 60 tak. No, wydaje mi się to trochę mało prawdopodobne. Bardziej prawdopodobne wydaje mi się, że poszedł tu pozbierane troszkę, tu wyrzucone. No i tak jak już pokazywałem to na wykresie tygodniowym, wrócę jeszcze na chwilę do niego. No, jakby nie spojrzeć, przy założeniu geometrii i ukształtowaniu pełnego impulsu, zejście do 30 to od dzisiejszych 65 to jest 50% spadku. Jakby nie było, także jest tutaj pokusa. Dlatego moim zdaniem tak to wygląda, jeśli chodzi o PZU. Teraz PKO SA. No tutaj widzimy, cały czas jesteśmy w tym spadku. Z szerszego tutaj pojęcia zobaczmy, jesteśmy po wybiciu tego dołka, brak jego przejścia. No moim zdaniem powinniśmy zejść jeszcze co najmniej tutaj do okolic 50, a być może nawet i do 40 zł. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to widzimy na razie, na tę chwilę mamy ABC w zakresie nawet tym overbalansu, objęcie bessy, no i rynek tutaj teraz, no pytanie, bo może mieć A, B, C, A, B, C i teraz jeszcze wyższe wyjście, nie powiemy, że nie. No musiałby być wybity zostać ten dołek tutaj na poziomie 52, 50 mniej więcej w cenach zamknięcia, żeby było to potwierdzenie, ale no czymś się trzeba, nazwijmy to, w jakiś sposób kierować.
I jeżeli mamy trend spadkowy, robi nam tutaj korektę ABC, nie dosyć, że do w zakresie overbalansu, to tutaj jeszcze do takiego, nazwijmy, diamentu, no powstaje formacja, ona zostaje potwierdzona. No, nie można zakładać, że teraz pójdzie. No, podstawowym założeniem jest spadek PKO SA. Kolejna spółka to PKO BP. Na wykresie tygodniowym spójrzmy. Jesteśmy, ja przypomnę tylko, że zarówno indeks, jak i no PKO, to już w ogóle nie mówię, wybiło ten dołek tutaj z 2009 roku i tutaj moim zdaniem jest też jeszcze co najmniej do nadbicia ten dołek na PKO SA. Teraz na PKO BP. Teraz jeżeli spojrzymy na ten wykres, to widzimy zatrzymanie się układ ABC, dojście do overbalansu i teraz najpierw w ubiegłym tygodniu taki pin bar, teraz objęcie bessy. No, trudno jest to przyjąć, zwłaszcza że tu po wybiciu walczymy na tych dołkach z 2016 roku, dobrze mówię? No i patrząc na te równości wszystkich korekt i ten układ tutaj, no trudno zakładać, że ma to rosnąć. No oczywiście może, wszystko może się zdarzyć, ale mało to prawdopodobne. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to widzimy, że poruszamy się tu w jakiejś fladze. Mamy obroty znowu tutaj na szczytach. No i rynek w tej chwili moim zdaniem powolutku, powolutku daje nam perspektywę wybicia. Jeżeli nastąpi wybicie tej flagi, no to będziemy wybijali ten dołek i będziemy spadali tam do tych poziomów, które wynikałyby z wykresu tutaj tygodniowego. Wróćmy jeszcze na sekundkę, czyli okolice 19 złotych, tak? Tutaj gdzie ten dołek był w 2009, a nie jest powiedziane, że nie będzie on jeszcze nadbity, czyli jeszcze na niższe poziomy może tutaj zejść. I na koniec jeszcze PZU i CD Projekt. PZU. PZU wydawało się najsilniejsze. Tutaj to pierwsze odbicie, co prawda cieniem, ale na wykresie tygodniowym dojście do strefy, można powiedzieć, że w cenach zamknięcia utrzymany overbalance, natomiast no, te ceny maksymalne wyszły poza jego zakres. Tak? Ale utrzymany overbalance w ramach, bym powiedział, tej tolerancji, jaka jest. No ale teraz, jak widzimy, tutaj mamy taką konsolidację, która jakby nie było jest po wzroście, więc szansa mimo wszystko na jeszcze jakąś próbę pójścia tutaj w górę.
Patrząc szerzej, no to też tutaj mamy już naryszony ten z 2016 dołek, więc powiedzmy sobie, no też jest tutaj jakaś opcja, że jeszcze że byk tu jak gdyby jest trochę silniejszy. O. A teraz spójrzmy na akcję PZU od strony dziennej. No i jeżeli teraz spojrzymy, że mieliśmy tutaj wyraźne ABC, tu zeszliśmy też czymś, no pytanie teraz, czy to było ABC, czy to jednak był impuls. Wydaje się, że tak, bardzo prawdopodobnym jest nadbicie tutaj tego szczytu, czyli wejście tutaj gdzieś w okolice 32, może 32 z jakimś haczykiem. A jeżeli rynek wybiłby tutaj poziom 33 tego szczytu tutaj, który mieliśmy, czyli 32,93, no to z moim zdaniem wtedy najprawdopodobniej będzie ruch do 35, jeśli chodzi o PZU akcji. Natomiast na tę chwilę najbardziej prawdopodobnym wydaje mi się tutaj ewentualne nadbicie tego szczytu, czyli jakieś tam 30, mówię około 32 zł i przejście do spadków na nowe dołki. I na koniec CD Projekt, który oczywiście jest na szczytach swoich historycznych, tak żeby nie było żadnych złudzeń, wybił ostatni szczyt, świeca szpulka, która no nie daje podstaw do tego, aby sądzić, że w ujęciu tygodniowym coś tu się kończy. Zatem przejdźmy na wykres dzienny. Na wykresie dziennym moim zdaniem widać wyraźnie, że po korekcie ABC, która tutaj doszła do tych przedtem wybitych szczytów, przetestowała je, znaczy się zretestowała je dość silnym cieniem, tak, widzimy. O. Ma coś, co już mocno przypomina nam układ impulsu, w tym sensie, że pierwsza, druga, trzecia, czwarta i teraz jesteśmy w piątej. Gdybyśmy tu chcieli spojrzeć, no to wydaje mi się, że jest szansa też, że jesteśmy tutaj gdzieś w fali czwartej i piąta jeszcze nadbicie 350, może jakiś inny poziom i koniec tego impulsu. A co za tym się kryje? Po mojemu duże prawdopodobieństwo, że wejście w znacznie mocniejsze spadki, ponieważ tutaj mamy taką ala korektę, bym powiedział, no nadbite było to 1 do 1, bo jak zrobimy tu wykres tygodniowy, to widzimy, że to było nadbite w pewnym sensie, ale w cenach minimalnych, tak, na panice, a ceny na wykresie tygodniowym zamknięcia zostały, czyli no, może to być tak, że to jest wyjście, po którym będzie koniec wzrostu na CD Projekt. Ale na razie jest oczywiście trend wzrostowy, średni, długoterminowy i krótkoterminowy i dlatego spodziewałbym się tutaj w tym ujęciu dziennym jeszcze co najmniej wyjścia na dołek, ale na szczyt jeden. Tylko tak jak mówię, no jest tutaj jakaś możliwość tego, że mamy do czynienia pełen impuls, ale zawsze trzeba mieć to wyjście, że dlatego trzeba czekać, bo jesteśmy w silnym trendzie z każdej strony, jakby nie patrząc w jakimkolwiek interwale wzrostowym.
Więc to nie może być, że jest tylko nowy szczyt i już nawet gdyby powstał, nie wiem, jaki fajny pin bar czy cokolwiek, to już jedziemy. Nie, bo to wcale tak nie musi być, a prawda też jest taka, że patrząc znowu, przyglądając się tak całkowicie tutaj na ten układ, to tutaj możemy mieć do czynienia z jakąś trójką. Tu, w tym miejscu, o tym tutaj mówię, o tym ruchu, tak? Pierwsza, czyli A, B i jakieś C, a to oznaczałoby, że to może być jakaś korekta pędząca. Niemalże 1 do 1, tak? W związku z tym możemy mieć silny wzrost, więc naprawdę trzeba poczekać. Tu oczywiście, znaczy sprzedać to uważam zawsze. Jeżeli ktoś dobrze kupił, ma zysk, to jeżeli widzi jakieś pierwsze zagrożenia, to zawsze może sprzedać, tak? Natomiast wszystko to zależy od tego, jak inwestujemy, w jakim terminie, gdzie kupowaliśmy, czy kupowaliśmy tu, czy może kupowaliśmy gdzieś tam parę lat temu i cały czas trzymamy, ale jest tutaj ta opcja, która pokazuje, że tutaj może nastąpić koniec tego wzrostu, a z racji tego układu tej korekty i tej korekty, no to duże prawdopodobieństwo, że po tym może nastąpić naprawdę mocny, mocny spadek. Jak to będzie? Czas pokaże, ale właściwie tak naprawdę to jedyna pozytywna spółka, ona oczywiście chyba ma nawet, nie wiem, największy udział w indeksie WIG 20 w tej chwili. No ale jak to mówią, jedna spółka wiosny nie czyni, jedna jaskółka, <laughs> przepraszam, wiosny nie czyni, więc no, tak jak mówię, no, dla mnie to jest po prostu po korekcie ABC wyjście i teraz pytanie, czy tu się już kończy impuls, czy tu może jednak naprawdę szykuje się jeszcze jakaś duża wzrostowa petarda w stylu, że mamy falę pierwszą, teraz jakaś rozciągnięta, druga pędząca i naprawdę silna jeszcze trzecia, czwarta i piąta. Ale no mówię, no to jest mimo wszystko troszkę mniej dla mnie, jak gdyby trochę mniej prawdopodobny scenariusz, ale gdzieś tam, że tak powiem, również zaimplementowany z tyłu głowy, że takie coś też biorę pod uwagę. I to by było tyle, jeśli chodzi o analizę weekendową spółek z indeksu WIG 20.